Drodzy widzowie, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Instytut Badawczy Pro Vita Bona. Cieszymy się bardzo, że do nas dotarliście. W ostatnich miesiącach mamy do czynienia z prawdziwym kryzysem rozumu i racjonalności. Mamy do czynienia z niewyobrażalną wręcz eksplozją sił podświadomych, której wyrazem jest lęk. Ludzie kierują się lękiem, ludzie podejmują decyzje na podstawie lęku. A jak wiemy, na lęku nie da się nic trwałego zbudować, na lęku nie da się niczego trwałego tworzyć. Dlatego też naszą misją jest budowanie kultury przyjaznej myśleniu, logicznemu myśleniu, opartemu na analizowaniu związków przyczynowo-skutkowych, na głębszym rozumieniu rzeczywistości. Walczymy o to, by rozum zajął należne mu miejsce w społeczeństwie, by to rozum był tą siłą, która kieruje naszymi działaniami, tak byśmy mogli coś trwałego i wielkiego budować. Nasza działalność jest możliwa dzięki Państwa wsparciu, za które bardzo gorąco dziękujemy. Bez niego nie moglibyśmy robić tego, co robimy, gdyż bez energomaterii nie da się pewnych rzeczy zrobić, a też Wasze pieniądze, Wasza energomateria to nasz wolny czas, czyli nasza moc swobodna do tego, byśmy mogli po prostu robić więcej. W pojedynkę niczego nie zrobimy, niczego dużego i ważnego. Razem możemy więcej, dlatego bądźcie z nami, pamiętajcie o nas i razem budujmy kulturę przyjazną myśleniu i opartą na rozumie. Dziękuję, że z nami jesteście i do usłyszenia.